Gorączkowy tryb życia i codzienny stres to prawdziwe bolączki naszych czasów. Aktywność fizyczna oraz kąpiele wodne to jedne z najstarszych metod profilaktyki i leczenia bólu oraz napięcia psychicznego. Hydroterapia, a w szczególności różne odmiany hydromasażu, stymulując procesy odnowy biologicznej, poprawiają stan psychiczny i fizyczny człowieka. Już w starożytności stosowano kąpiele w ciepłej wodzie jako środek do regeneracji ciała i umysłu. Wśród starożytnych Egipcjan, Greków i Rzymian używanie wody miało fundamentalną rolę w oczyszczaniu ciała, a w symboliczny sposób, także i duszy. Kąpiele zalecano w przypadku rozmaitych dolegliwości i chorób, szczególnie chronicznych, takich jak choroby skóry i tkanek miękkich, trudności w trawieniu lub przyswajaniu, dna moczanowa, reumatyzm, niestrawność, zaburzenia wątroby. Trochę historii. Historia zabiegów hydroterapeutycznych ma swoje korzenie w starożytności. W średniowieczu ogromną popularnością cieszyły się rosyjskie łaźnie parowe, tak zwane banie, w których komorę parową ogrzewano za pomocą nasyconej pary wodnej. Równie popularne były w tym czasie klasyczne łaźnie rzymskie, oparte na wykorzystaniu gorącego, suchego powietrza. Na całym świecie pojawiać się zaczęły urządzenia podobne do współczesnych saun. Przypisywano im wiele korzystnych właściwości, w tym zdolność zapobiegania chorobom zakaźnym. W dziewiętnastym wieku w Irlandii stosowano kąpiele przy użyciu pary wodnej o niskim nasyceniu. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku powszechne było przekonanie, że kąpiele i masaże wodne gwarantują dobre zdrowie psychiczne i fizyczne oraz wpływają znacząco na wydłużenie średniej długości życia. Zgodnie ze współczesną definicją, określoną przez Światową Organizację Zdrowia, W H O, zdrowie jest stanem pełnego, dobrego samopoczucia, dobrostanu fizycznego, psychicznego i społecznego, a jednostki lub grupy muszą mieć możliwość określania i realizowania swoich dążeń, zaspokajania potrzeb, a także zmiany środowiska bądź radzenia sobie z nim. Dlatego zdrowie jest postrzegane jako zasób życiowy, a nie cel życia. Zdrowie jest pojęciem pozytywnym, obejmującym zasoby osobiste i społeczne oraz możliwości fizyczne, a nie tylko brakiem obiektywnie istniejącej choroby czy niepełnosprawności. Włączenie pojęcia dobrostanu do definicji zdrowia odzwierciedla rosnące zainteresowanie ewolucją zdrowia publicznego w najszerszym możliwym znaczeniu. Uważa się, że zabiegi z zakresu hydroterapii, a w szczególności masaż wodny, mają ogromny wpływ na utrzymanie tego dobrostanu. Wanna z hydromasażem, rodzaje i materiały. Jak wybrać wannę z hydromasażem? Wszystko zależy od rozmiaru i kształtu pomieszczenia kąpielowego oraz, oczywiście, od zasobności portfela. W małych łazienkach najlepiej sprawdzają się prostokątne przyścienne wanny z hydromasażem. Można je bowiem z łatwością ustawić wzdłuż ściany i dopasować w zależności od dostępnej przestrzeni. Są przestronne i z łatwością mieszczą dwie osoby kąpiące się jednocześnie. Producenci oferują wygodne kompaktowe modele wanien z hydromasażem o wymiarach sto czterdzieści siedemset centymetrów czy sto pięćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. Są one głębsze od standardowych wanien, umożliwiając całkowite zanurzenie się w pozycji półsiedzącej. Wanny owalne posiadają wszystkie zalety urządzeń prostokątnych, oferując przy tym bardziej przyjazny, organiczny design. Na rynku znajdziemy również warianty z prostokątną obudową oraz owalnym wnętrzem. W przypadku łazienek średniej wielkości, możemy zdecydować się na narożną wannę z hydromasażem. Pasuje ona szczególnie do łazienki o kwadratowym kształcie. Najpopularniejsze modele narożne mają wymiary od sto dwadzieścia centymetrów na sto dwadzieścia centymetrów do sto sześćdziesiąt pięć centymetrów na sto sześćdziesiąt pięć centymetrów. Największe wanny z hydromasażem mogą jednocześnie pomieścić dwa osoby. W przypadku dużych łazienek, kwestia doboru odpowiedniej wanny jest otwarta. Zależy od preferencji i pomysłowości użytkowników. Na rynku znajdziemy bogaty wybór efektownych wanien wolno stojących w rozmaitych kształtach i rozmiarach. Wielu klientów decyduje się także na zakup wanny z hydromasażem do zabudowy. Efektowny wygląd zapewnia wówczas odpowiednio dobrane wykończenie z kafelków, materiałów kompozytowych, naturalnego kamienia, a nawet drewna. Poszczególne modele wanien z hydromasażem różnią się także pod względem ilości i rodzaju dysz oraz metody sterowania. W podstawowych wersjach wanien z hydromasażem znajdziemy cztery do dwunastu dysz, rozmieszczonych na wysokościach odpowiadających poszczególnym partiom ciała. W bardziej profesjonalnych produktach może ich być nawet do kilkudziesięciu. Niezwykle przydatną funkcją jest możliwość zamykania i otwierania poszczególnych dysz, w zależności od obszaru ciała, który chcemy poddać masażowi. Wyróżniamy trzy rodzaje dysz: ruchome, nieruchome, szampańskie. Dysze ruchome umożliwiają jeszcze głębszy masaż ciała. Dysze nieruchome znajdują się na wysokości karku. W dyszach szampańskich woda wypływa pod kątem czterdzieści pięć. Powietrze jest wówczas rozbijane pod dużym ciśnieniem na tysiące małych bąbelków. W podstawowych modelach wanien znajdziemy najczęściej dysze jednopunktowe, przez które woda wypuszczana jest jednym strumieniem. Dla uzyskania efektu relaksacyjnego bardziej korzystne jest zastosowanie wariantów wielopunktowych, w których strumień rozbijany jest na wiele mniejszych części. Wśród sposobów sterowania hydromasażem wyróżniamy tradycyjne sterowanie pneumatyczne oraz coraz bardziej popularne, Nowoczesne sterowanie elektroniczne. Sterowanie elektroniczne umożliwia dostosowanie hydromasażu do własnych potrzeb na wielu poziomach. Można bowiem zaprogramować czas masażu, temperaturę wody oraz preferowany tryb zabiegu. Wybierając wannę z hydromasażem, zwróćmy szczególną uwagę na materiał, z jakiego została wykonana. Do produkcji wanien najczęściej wykorzystywane są akryl mocny, trwały materiał o gładkim wykończeniu. Akryl wzmocniony żywicami poliestrowymi i włóknem szklanym jest odporny na urazy mechaniczne, takie jak odpryski i pękanie, oraz jest łatwy do czyszczenia. Swoją popularność zawdzięcza przede wszystkim plastyczności, pozwalającej nadać wannie dowolny kształt oraz wzbogacić ją o dodatkowe elementy, siedzisko, zagłówek, et cetera. Akryl jest ciepły i przyjazny w dotyku. Dzięki właściwościom izolacyjnym, długo utrzymuje temperaturę wody, co jest szczególnie istotne w przypadku kąpieli relaksacyjnych. Wanny z hydromasażem akrylowe przez wiele lat zachowują świeży, doskonały wygląd. Stal emaliowana materiał stosunkowo tani i popularny, ale mało odporny na urazy mechaniczne i przebarwienia. Wanny ze stali emaliowanej są przyjazne dla kieszeni, ale trudne w utrzymaniu. Wielu użytkowników narzeka również na ich mało przyjemną fakturę. Żeliwo materiał niezwykle trwały i odporny na uszkodzenia, ale przy tym dość drogi i ciężki. Montaż wanny z hydromasażem. Prawidłowy montaż wanny z hydromasażem ma ogromne znaczenie dla późniejszego użytkowania urządzenia. Dlatego też należy powierzyć go doświadczonym specjalistom. Zadania montażu wanny podjąć się mogą tylko osoby o odpowiednich uprawnieniach elektrycznych oraz doświadczeniu w przyłączaniu instalacji elektroenergetycznych oraz wodno-kanalizacyjnych. Przede wszystkim, wanna nie powinna być sztywno połączona ze ścianą lub podłogą. Drgania występujące podczas masażu mogłyby bowiem doprowadzić do szybkiej awarii sprzętu. W przedniej części urządzenia znajduje się panel zabezpieczający systemy pomp i przewodów. Decydując się na wannę z hydromasażem, pamiętajmy o zachowaniu odpowiedniej wentylacji oraz łatwego dostępu do wszelkich urządzeń. Istotną kwestią w montażu wanien z hydromasażem jest również prawidłowe podłączenie systemów elektrycznych. Fachowiec z serwisu określi wówczas wymagania sprzętowe oraz instalacyjne, zapewniając użytkownikom bezwzględne bezpieczeństwo kąpieli. Wanna z hydromasażem parametry i funkcje. Wanny z hydromasażem różnią się nie tylko pod względem kształtu, koloru oraz sposobu wykonania. Dzięki zróżnicowanym funkcjom i systemom, poszczególne modele wanien odpowiadają na potrzeby różnorodnych użytkowników. Wśród dostępnych systemów hydromasażu wyróżniamy Hydromasaż wodny, w Whirlpool. W hydromasażu tego typu dysze umieszczone są wzdłuż ścian bocznych, a woda w kąpieli podlega recyrkulacji. Polega on na wypuszczaniu strumienia wodnego pod zwiększonym ciśnieniem przez dysze znajdujące się w ścianach wanny. Strumienie wody działają na ciało rewitalizująco oraz energetyzująco. Hydromasaż wodny stymuluje układy krążenia i limfatyczny, działa rozszerzająco na naczynia krwionośne oraz zmniejsza zatrzymywanie wody w organizmie. Hydromasaż powietrzny, Airpool. Jest to najdelikatniejszy rodzaj hydromasażu. System Airpool wprowadza powietrze do wody przez odpowiednie dysze umieszczone na dnie wanny. Działanie masażu typu Airpool jest relaksujące i kojące. Drobne bąbelki powietrza są delikatniejsze i cichsze w porównaniu do wiru. Delikatnie masują mięśnie, stymulując mikrokrążenie obwodowe i zakończenia nerwowe. Hydromasaż wodno-powietrzny, inaczej perełkowy, combinet. Opcja Combinet to połączenie dwóch powyższych systemów hydromasażu. Masaż ten polega na wzbogaceniu strumienia wody pod ciśnieniem o cząsteczki powietrza. Dzięki zastosowaniu tego systemu, stymulujemy skórę, odpowiednio ją przy tym dotleniając. W standardowym wyposażeniu wanny z hydromasażem otrzymujemy pompę, system rur i węży rozprowadzających wodę, podstawowy zestaw dysz oraz sterowanie pneumatyczne lub elektroniczne. Wiele modeli wanien z hydromasażem wyposażonych zostało w dodatkowe funkcje, dzięki którym kąpiele są jeszcze bardziej skuteczne. Do wyposażenia dodatkowego zaliczamy, między innymi, zwiększoną liczbę dysz, urządzenie do automatycznej dezynfekcji, oświetlenie L E D, element koloroterapii, wspomagające i relaksujące lub energetyzujące działanie kąpieli z hydromasażem, wbudowane panele audio z głośnikami, stosowane w muzykoterapii, kojąca muzyka wspomaga efekt relaksacyjny hydromasażu, urządzenie do podgrzewania wody, przydatne szczególnie dla zwolenników długich, gorących kąpieli, zagłówki, poprawiające komfort podczas długich kąpieli. Wanna z hydromasażem, czy warto? Hydromasaż przynosi wiele korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu, zapewniając całkowity relaks psychiczny oraz fizyczny. Wanny z hydromasażem wyposażone są w dysze, zaprojektowane i wyregulowane do działania na całe ciało. Masaż w wannie przebiega w kierunku serca. Metoda ta umożliwia prawidłową stymulację układów krążenia i limfatycznego. Wśród najważniejszych korzyści płynących z regularnego zażywania kąpieli z hydromasażem wymienić możemy odpoczynek dla umysłu, regularne sesje hydromasażu to skuteczny środek antystresowy. Podczas zanurzenia w gorącej wodzie przywspółczulny układ nerwowy wytwarza większą ilość hormonów, które powodują relaksację organizmu.
zmniejszając objawy spowodowane przez stres nagromadzony w ciągu dnia. Hydromasaż stymuluje również produkcję endorfin, które generują uczucie przyjemności i relaksu. Kąpiele z hydromasażem wpływają pozytywnie na jakość snu, zwalczają objawy bezsenności, umożliwiając powrót do zdrowia. Korzyści estetyczne i kosmetyczne. Masaż wodny stymuluje i aktywuje układ limfatyczny oraz wspomaga drenaż płynów w tkankach. Dzięki temu, z powodzeniem wykorzystuje się go w zwalczaniu objawów cellulitu oraz innych problemów związanych z nadmiernym gromadzeniem się tkanki tłuszczowej. Regularne sesje hydromasażu stymulują naprawę ciała i usprawniają sylwetkę. Hydromasaż wzmocniony przez użycie odpowiednio dobranych olejków eterycznych ma właściwości prozdrowotne. Po sesji skóra staje się gładka, jedwabiście miękka i promienna. Pomoc dla sportowców. Zabiegi hydromasażu są niezwykle przydatne dla osób, które poświęcają się uprawianiu sportu. Kąpiele z hydromasażem mają działanie terapeutyczne w leczeniu skutków drobnych urazów, takich jak skurcze mięśni, siniaki, skręcenia, itp. Dzięki rozluźniającym właściwościom gorącej wody i masażu, pozwalają one również odzyskać energię po każdym rodzaju treningu. Korzyści zdrowotne. Hydromasaż posiada niezwykle korzystny wpływ na wiele aspektów zdrowia, zarówno psychicznego, jak i fizycznego. W zależności od wybranego programu, masaż wodny może pełnić funkcję niezbędnego zastrzyku energii lub środka do osiągnięcia całkowitego rozluźnienia. Kąpiele z hydromasażem przyczyniają się do obkurczania i oczyszczania dróg oddechowych, poprawiają krążenie obwodowe i łagodzą ból stawów. Są one również przydatne w leczeniu bezsenności oraz cukrzycy typu dwa. Hydromasaż powoduje obniżenie poziomu cukru we krwi. Uwaga! Regularne kąpiele z hydromasażem są polecane niezależnie od wieku, jednak w przypadku ludzi w podeszłym wieku, kobiet w ciąży oraz osób ze stwierdzonymi chorobami serca, zaleca się wcześniejszą konsultację z lekarzem. Wanna z hydromasażem, cena przyzwoita. Markowa wanna z hydromasażem to koszt od około dwa tysiące złotych w górę. Oczywiście, w sprzedaży znajdują się także wanny w niższych cenach. Wystrzegajmy się jednak urządzeń, które w porównaniu do swojej ceny wydają się zaskakująco dobrze wyposażone. Do ceny urządzenia należy doliczyć koszt profesjonalnego montażu. Wykupienie tej usługi jest konieczne dla bezpiecznego użytkowania wanny oraz otrzymania pełnej gwarancji na urządzenie. Wybierając wymarzoną wannę z hydromasażem, zwracajmy uwagę na dostępność serwisu w pobliżu miejsca zamieszkania. Warto również zawczasu skontrolować dostępność części zamiennych do wybranego przez nas modelu. W razie wystąpienia jakichkolwiek problemów, Zaoszczędzimy w ten sposób wiele nerwów oraz pieniędzy. Konserwacja wanny z hydromasażem. Kluczową kwestią korzystania z wanny z hydromasażem jest odpowiednie czyszczenie i konserwacja. Regularne użytkowanie urządzenia może doprowadzić do zatkania dysz. Dzieje się tak najczęściej, jeśli stosujemy do kąpieli mydła lub żele, pozostawiające trudny do usunięcia osad. Zaleganie wody w pompie skutkuje natomiast namnażaniem się szkodliwych bakterii i grzybów. Jeśli chcemy korzystać z korzystnych właściwości kąpieli z hydromasażem, musimy zadbać o systematyczną dezynfekcję wszystkich systemów. Przede wszystkim, po każdym użyciu starajmy się dokładnie opłukać i osuszyć wannę. Raz na jakiś czas, z częstotliwością wskazaną przez producenta lub serwis, dokonujmy rutynowej dezynfekcji pompki oraz wszystkich dysz. Dezynfekcję przeprowadzajmy przy użyciu specjalistycznych, bezpiecznych środków. Przy ich wyborze również zdajmy się na rekomendacje producenta lub fachowców od montażu. Proces czyszczenia i konserwacji wanny z hydromasażem jest znacznie prostszy w przypadku modeli wyposażonych w automatyczny system czyszczenia. Jest to doskonała, choć kosztowna, opcja dla zabieganych i zapominalskich. Udany hydromasaż w siedem krokach. Dopasuj urządzenie do swoich potrzeb. To ważne, by wybrać produkt, który posiada programy najlepiej dopasowane do Twoich potrzeb. Używaj funkcji, które spełnią Twoje bieżące oczekiwania. Znajdź czas dla siebie. Zażywaj kąpieli z hydromasażem dwa do trzy razy w tygodniu, najlepiej wieczorem, kiedy możesz poświęcić trzydzieści minut tylko dla siebie. Idealny hydromasaż wymaga około dwudziestu minut zanurzenia. Pozostały czas przeznacz na pielęgnację i wyciszenie. Przygotuj skórę. Aby zwiększyć korzyści płynące z hydromasażu, poprzedź go peelingiem odpowiednim dla Twojej skóry. Po zakończonym hydromasażu użyj kremu nawilżającego, ulubionego balsamu lub masła do ciała. Ustaw odpowiednią temperaturę. Idealna temperatura do hydromasażu to pomiędzy trzydzieści dwa stopnie Celsjusza a trzydzieści siedem stopni Celsjusza. W zależności od oczekiwanych rezultatów można wykonywać zabiegi w nieco chłodniejszej oraz cieplejszej wodzie, pamiętając, że cieplejsza woda wpływa relaksująco na mięśnie oraz stymuluje krążenie, a chłodniejsza posiada efekt tonizujący oraz zwiększa ciśnienie krwi. Wyróżnia się trzy rodzaje kąpieli w wannie z hydromasażem. Dwukropek hydromasaż w zimnej wodzie, stosuje się go przeciwbólowo i przeciwzapalnie, a także w celu pobudzenia układów krążenia i oddechowego. Temperaturę ustawiamy wówczas na trzydzieści jeden stopni Celsjusza, kąpiemy się maksymalnie piętnaście minut. Hydromasaż w letniej wodzie, stosowany rozluźniająco, uspokajająco, w celu zmniejszenia napięcia mięśniowego. Temperatura powinna wynosić trzydzieści cztery stopnie Celsjusza, a maksymalny czas trwania zabiegu dwadzieścia minut.
Hydromasaż w ciepłej i gorącej wodzie, skuteczny w celu zmniejszenia napięcia mięśniowego oraz poprawy pracy układu krążenia. Posiada on również działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne. Zabieg ten przeprowadzamy w ciągu dziesięć do piętnastu minut w temperaturze trzydzieści osiem do czterdziestu dwóch stopni Celsjusza. Poznaj moc olejków eterycznych. Przygotowując kąpiel z hydromasażem, możesz wybierać spośród wielu różnych olejków. Olejek cyprysowy działa przeciwzapalnie, skutecznie stymuluje skórę oraz zwalcza celulit. Olejki cytrusowe i cedrowy posiadają właściwości regeneracyjne oraz energetyzujące. Olejki miętowy i lawendowy służą natomiast do osiągnięcia stanu całkowitego relaksu. Korzystaj z dodatkowych funkcji. Niektóre wanny wyposażone są w dodatkowe funkcje z zakresu muzykoterapii oraz koloroterapii. Jeśli twoje urządzenie nie posiada takich możliwości, zadbaj samodzielnie o muzykę dobraną do nastroju i celu sesji oraz odpowiednie oświetlenie. Terapia kolorami wykorzystuje stymulujące i kojące działanie kolorów tęczy. Jeśli chcesz się zrelaksować, wybieraj chłodne barwy, takie jak zielony czy niebieski. Kolory ciepłe, takie jak czerwony, pobudzą cię do działania i naładują pozytywną energią. Zadbaj o czyszczenie i dezynfekcję. Po każdym użyciu stosuj odpowiednie środki czyszczące oraz korzystaj z systemu dezynfekcji. W budżetowych modelach wanien dezynfekcję należy uruchomić samodzielnie. W droższych wersjach proces ten uruchamia się automatycznie. Odpowiednia higiena wanny z hydromasażem pozwoli zabezpieczyć wewnętrzne komponenty urządzenia przed rozprzestrzenianiem się pleśni i bakterii oraz nagromadzeniem biofilmu. Dzięki temu wanna zachowa pełną sprawność przez długie lata. Jakie są zalety wanny z hydromasażem? Kąpiel w wannie z hydromasażem rozluźnia mięśnie, odpręża, poprawia nastrój, a to z kolei wpływa na obniżenie ciśnienia. W domowym warunkach można poczuć się jak w salonie spa. Jak dbać o wannę z hydromasażem? Warto zadbać o czystość systemu, ponieważ to on najszybciej ulegnie awarii, jeżeli dostaną się do niego niepożądane przedmioty. Czyszczenie, proces dezynfekcji, powinno być wykonane po każdej kąpieli, a jeżeli jest nieużywaną codziennie, to przynajmniej dwa razy w miesiącu.